Witam w kolejnym odcinku. Przypominam na początku like, komentowaniu, subskrypcji. I dlaczego trochę się różni sytuacja? Dlatego, że jak to ja się zagapiłem, nam tu gdzieś wjechali w stolicę, a stolicy nie możemy stracić. A, tych dwóch wesołków tu jeszcze jest. Kto jeszcze jest? A, o, tobie zapomniałem, kolego. Proszę. I wszyscy chyba już. Tu jeszcze te dywizje, co się zrespiły teraz, jak wyszliśmy z sojuszu, też będą zaraz chyba. Mam nadzieję, że oni tutaj może podejdą. Dobra, zobaczymy. Trochę to mnie niepokoi, że oni tak pofortyfikowali się. Ale wiadomo. Potem tu będzie można ładniej wbić. Szczególnie, że liczę nie ma... Nie, bardzo, że tak powiem, o, na to, że tu się wbijemy właśnie. I don't have fucking idea what are doing, but can you destroy it now? Dobra, o, tym razem się udało. Leć tutaj. Ty ziomek tutaj. Ty jakoś tędy. Ty gdzieś tutaj. Dobra, tu posiłki nadchodzą. O, ci zostali już wezwani, to można już wchodzić. Dobra, ogarnęli chyba już co i jak. Dobra, gdzieś tędy. Chodzi, żeby jak najbardziej teraz przenieść wojnę na ich terytorium, a tych w ogóle zniszczyć, zanim cokolwiek będą w stanie zrobić. Dobra, tych cofniemy. Tych ruszymy tędy. Tego tutaj. Dobra, to jest jedna prowincja. Tu się wbiłem, żeby ich jak najbardziej Dobra. Wszędzie. Wszędzie trzeba nacierać. I wszyscy agresja pełna.
No ale... Tak! Leć, ziomek, jak najszybciej tutaj. Ty leć tutaj. Tutaj. Nie, tu jest więcej punktów. Tego prawie skapitulowaliśmy. Ta. Rusz się tutaj, a potem tutaj. Chwilę wcześniej bym wziął, to może bym to zajął i tu przeszedł. Kurde. No tam przypadkiem te dywizje mi utknęły i tak się stało. O, doskonale. Ty tędy, ty tędy. Niech zaczną się bać. Dojeżdż tutaj, ziomek! Ty tak samo, pomóż mu. A ty w ogóle tędy. Jak my to odetnie... O, my to odetniemy. Na tym polega ta wojna. Trzeba szybkie manewry robić. I rozszerzać jak najszybciej się. Tędy. Ty lecisz tędy. Ty gdzieś tutaj. O, ale tu ładny spearhead zrobiliśmy. Tylko że jak uciekną, to będzie przewalone. Dobra, minus tak, że wszyscy tutaj. Minus tak, że wy tutaj. Jak to szybko zniszczymy, to będzie z górki. Dobra, jeden czołg poślemy tutaj, reszta niech naciera tędy dalej. Jakby tych jeszcze odciąć. Dobra, ci będą kaput. Prawda? Dobra, tamtych potraciliśmy, ale to trudno. Oni byli i tak na straty. Uuu, nowa ikonka. Nie widziałem jej wcześniej. Interesujące.
Dobra. Jedno zdechło. Super. Teraz tak. Was dlatego damy tu... Nie. Was dlatego damy tutaj. I wy macie nacierać dalej w kierunku tych gór. A wy... Ponieważ tu będzie pewnie najgorzej. Wy zostaniecie zieloni. O. Żeby mi się nie myliło. I was poślemy gdzieś w tą okolicę. Gdzieś w ten wyłom. Dobra, tędy. Ty lecisz tędy. Ty lecisz tędy. Ty gdzieś tu polecisz. Ja mówię, jesteście tacy wolni. Jak wyglądają straty? Pewnie my tracimy więcej. Ej, nie jest tak źle. To oni tracą więcej. Wygrywamy nawet jakoś. Nie wiem jak. To nie jest spacerek. Macie tu zaiwaniać. Dobra. Zmniejszę wam nawet perym ataku. Wy też. Zasuwać raz, raz tutaj. Pierdziu. Mikro, makro zarządzanie. Dlatego przypomniało mi się, czemu tą grę lubię i nie lubię. A no tak. Ty tu, a ty pomożesz tutaj. Ty pójdziesz tu. Ty postaraj się utrzymać, a ty się cofnij. Stąd będą mocno puszować, bo to jest teren sojusznika. Czemu tutaj nie ma zaopatrzenia? O, przebił się. Ej, wejdźcie tu szybko. Czemu akurat ty? To jest ważne miejsce. To jest ważne miejsce. Dobra, dołącz do atakowania. Ty tak samo dołączyć do atakowania.
Magią ich załatwić, czy czymś tam. Alkoholem. Dobra, do boju. Trzeba jak najgłębiej im w kraj wejść, póki oni tego kraju nie ogarniają. Tak długo i tak mocno trzeba nacierać, aż się uda. Ty pomóż tu, ty nacieraj tu. Kurde, czuję się jak pod falę, jakbym puszował kolejną armię niemiecką. Gdzie to? Lol, czy ja ich odciąłem przypadkiem? Jak to było? Ja zaklęcia różne mazam i dlatego wygrywam. Dobra, myślę... Nie myślę, czekajcie. Myślę, że nie myślę, nie wiem, co muszę zrobić teraz. To. Gdzie mam przestarzały sprzęt? A właśnie, samoloty. Tu latać. Mało mnie... O Boże, nie mam jak wystawić więcej, niedobrze. Tak. To jest ten czas. Trzeba wzmocnić kraj. Zróbmy tak. Sorry, ziomki. Bierzemy od sąsiadów, bo taniej.
Tu już nie potrzebujemy, bo zdobyliśmy coś. Tu bierzmy więcej. Dobra, przesadziłem. Dobra, 3. Halo, proszę przestać tracić grunt. Dobra, chyba trzeba wstrzymać wszędzie ofensywy i przemyśleć dalsze kroki. Popuszowaliśmy ile i gdzie się dało. Ty lecisz tu, ty lecisz tu. Ty mu pomóż, ty skoczysz tu, ty skoczysz tu. Tak się mikro, makro zarządza. Tu chcę na rzekę mieć. Utrzymajmy. Sytuacja jest taka, jak tu by się udało tych złapać, odciąć, to byłaby połowa sukcesu. Nie wiem, czemu ci nie mają w ogóle organizacji, naprawdę. To powinno nas kochać już. A jakby tak zrobić, a tym tu. Wow. Wow. Wow! Overrunowaliśmy ich. Mamy za duże straty, naprawdę. Nie możemy przyjmować takich strat. Jeszcze w górach raszuję. Ty lecisz tutaj. Ty lecisz tu. Nie, samymi czołgami to my tego nie utrzymamy. Trzeba piechoty, żeby zdobywała, żeby utrzymywała to, co zdobędziemy. Czemu wy jeszcze tu się nie... O Boże, jak was zwęziło. Dobra, podejrzewam, że wy macie problemy takie, więc was cofniemy tak. Was cofniemy bardziej tak. Wy będziecie jako łącznik, znaczy wy jesteście jako łącznik armii. Co tu się stało? Proszę mi to zniszczyć natychmiast.
Serio, nie wiem, co tu się stało, ale to trzeba załatać jak najszybciej. Jak nasze lotnictwo? Jako tako jeszcze istnieje, to jest sukces pewien. Dobra, tu nam się udaje. Ty przestań atakować. Ty podejdź w miejsce tego. Ty przeatakuj te czołgi. No niestety zaczęli uciekać gdzie indziej. No pewnie z innych stron puszować. No ale na to chyba nic nie poradzimy. Chyba. Oczywiście zawsze można sąsiadów poprosić o więcej dywizji w postaci dwóch. Ty pójdziesz tu, ziomek. Ty tak samo. Tam trzeba tą armię trzeba ładnie zabezpieczyć. Ty pójdziesz tutaj. Albo nie. O, ładnie. Zmechy mają, niedobrze, nie lubię zmechów. Dobra. Prrr, bo przegramy tutaj. Dobra, inaczej. Faza pierwsza, powiem, że nie jest sukcesem pełnym, bo mieliśmy tutaj dotrzeć. Ale faza pierwsza dała nam możliwość, tak, po pierwsze wejścia na chwilę na ich terytorium, zrobienia tutaj takich zniszczeń, że widzicie, drogi poniszczone, nie będą mieli zaopatrzenia przy atakowaniu nas, a my mamy prawie tutaj wszystko pełne. Przy okazji wrzuć może naprawę. To nie, bo to zniszczył. Co więcej, udało nam się tutaj też przecież wejść na ich terytorium. Stolica jest trochę bezpieczniejsza. Tu zrobiliśmy takie ładne coś. Tu wyrównaliśmy teren. Nie jest tak szczerze powiem źle. No, a w ogóle jest wieczny dzień, przypominam. Bo przed śmiercią Daybreaker odwaliła wieczny dzień. Lepsze niż wieczna noc.
Stabilność się przyda. Dobra, no. Chyba będzie... Ojoj, przyatakowali wszędzie. Ty jesteś ranny. Czemu jesteś ranny? Czemu zawsze moi dowódcy muszą być ranni w momencie, kiedy są potrzebni? Co jest z tą grą nie tak? Dobra, ty wracasz tu, ty wracasz tu. Ty z łaski Bożej razem z tym ziomkiem przyatakujecie tu. Czego ty przyatakujesz jako pomoc. Aj, wbili się tutaj. Ej, co to ma być? No, już mi tu porządek zaprowadzać. Kurde, mocno przyatakowali. Co gorsza, tutaj kocioł mi będą chcieli zrobić. Czas cofnąć tych. A tym kazać... Albo nie, tym każmy przyatakować. A tych dlatego nie... Cofamy? Nie cofamy. Halo, zostań ten ziomek. O. Od razu lepiej. Tu zachodzę tylko w głowę, co się dzieje. No na środku puszują i tu zaczęli puszować, to mnie niepokoi zdziebko. Myślę, że ogarniemy to już wkrótce. Wiecie co, dzisiaj chyba zrobimy krótszy odcinek, bo jestem zmęczony. Chyba kolejne technologie. Rycerzom może pomożemy, bo tam rycerze walczą, gdzie jest najciężej. Mało zaczynają wchodzić nam w teren. Ale powinniśmy dać radę. Bo teraz wejdą, ale się powykrwawiają trochę. To my teraz więcej tracimy. A dobra, bo tu summa summa marum to oni, więc... No, jakoś to będzie. Jednego pokonaliśmy, to i resztę pokonamy. Mamy nowe dywizje może do zebrania? Nie.
No to i tego zaraz weźmiemy tutaj na bezpieczniejsze tereny. O, ten przyjedzie szybko koleją tutaj. O, rycerzu, który jeździł koleją. I widzimy się chyba w kolejnym odcinku, w którym będzie to już wszystko. Moje dzisiaj krótszy odcinek, ale dlatego też jestem zmęczony dzisiaj po dniu pracy całym. Do następnego. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. No i mamy taką znowu wojnę totalną, tylko już nie z tymi ich sojusznikami, tylko przeciwko <laughs> naszym dawnym sojusznikom zdrajcy. Ale i tak idzie całkiem moim zdaniem nieźle, bo niby się wyzerowało, ale to dlatego, że straciliśmy to. A i tak no to tak blisko. Ej, właśnie, jesteśmy tak blisko. Jeszcze zróbmy taki szalony atak na koniec. Tędy. Tędy. Tędy jeszcze. Może się uda, zobaczymy. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, gdy będzie to wszystko ok.